Wytwórnia ayoy przedstawia Super ciocia kontra śmiertelny plankton. Oto śmiertelny plankton. Ten plankton zagłosował na Kwaśniewskiego. Plankton lubi ciocię, ciocia lubi plankton. Ale czy ktoś na naszym osiedlu może głosować na Kwaśniewskiego? Chyba nie. Ten plankton nie zagłosuje już na nikogo. Znów wygrało dobro, w nawiasie ciocia. Wkrótce w waszych domach. Super ciocia kontra Hedora. I super ciocia kontra Android. Zapamiętaj, super ciocia i jej niezawodna szmata. Zapamiętaj, super ciocia.